Serdecznie Państwa witam. Bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie na tą konferencję. Sprawiło mi to niebywałą przyjemność tutaj gościć na ziemi szkockiej. Zwłaszcza że tak od początku, można powiedzieć, od dzieciństwa czuję dużą sympatię do, do narodu właśnie szkockiego. Kiedyś może nie zagłębiałem się w to tak jak w ujęcie, ujęcie sprawiedliwości, ale myślę, że, ale myślę, że mamy, mamy bardzo podobną historię i, i, i taką, taką, takie bliskie relacje, chociażby naszych walk narodowo-wyzwoleńczych spod czasów polskich zaborów. Tutaj też była może nie okupacja, ale ta dominacja króla angielskiego. Bardzo podobne dzieje i, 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 i losy jednego i drugiego narodu, które się wydają bliskie. Ale to ja nie o tym, to ja nie o tym, tak więc przedstawię się, jak tutaj jest napisane, jestem radcą prawnym, jestem prawnikiem. Wiem, że większość tutaj z Państwa zgromadzonych to są lekarze. Jan Jonston też, co tutaj już było powiedziane, był przede wszystkim lekarzem, znamienitym encyklopedystą, filozofem, historykiem. Nie będę już tutaj wchodził w szczegóły jego życiorysu, co tak sprawnie przedstawił wcześniej pan doktor Tomasz Kazało, tak więc wszyscy mogliśmy się już z tym zapoznać. Taki tylko ogólny rys tej postaci pozwoliłem sobie tutaj przypomnieć. Nie do końca wiedziałem też, jaka będzie tematyka wcześniejszych wystąpień, ale w zasadzie mogę potwierdzić to, co moi znamienici przedmówcy powiedzieli, mianowicie niewątpliwie wybitnym, wybitnym człowiekiem, zwłaszcza w dziedzinie medycyny. Krótkie przypomnienie jego najważniejszych dzieł naukowych, ale tu już uprzedzę, ja o żadnym z tych mówić nie będę. Tak jak powiedziałem, jestem prawnikiem z wykształcenia i poddałem analizie no, naukowej, skoro konferencja naukowa, to analizie naukowej, jego inną, jego inną pracę, a mianowicie Enchiridion Ethicum, no, czyli krótko mówiąc podręcznik czy kodeks o encyklopedia o etyce.
Jest to jedna z mniej współcześnie znanych i rzadziej uwzględnianych opracowań tego autora. Wprawdzie tutaj, jak Państwo widzą na przygotowanej prezentacji, odnotowałem wzmiankę, że zachował się jeden egzemplarz tej pracy, ale uczestnicząc w zeszłym tygodniu na konferencji, która była poświęcona Janowi Jonstonowi w Lesznie, miałem okazję właśnie <laughs> rozmawiać, to jak się okazuje też z dużo mądrzejszymi ludźmi od siebie, którzy wyprowadzili mnie z tego błędu. Ja powtórzyłem to za panem doktorem Matuszewskim, który swego czasu opracował pracę na temat właśnie etyki Jana Jonstona, gdzie on przywołał tą, tą informację, na którą ja się tutaj, którą ja również tutaj się posiłkuję, ale przygotowując się nie tylko do tej konferencji, ale w ogóle do całego roku Jana Jonstona, bo takowy został ogłoszony w Lesznie, co pan doktor Jóźwiak wspomniał w uchwale Rady Miasta, miasto zakupiło, tak panie doktorze, proszę mnie tutaj ewentualnie sprostować, ale jeszcze jeden egzemplarz tej właśnie tego kodeksu, tego podręcznika etyki ze Szwajcarii na aukcji w Berlinie, tak więc okazuje się, że nie tylko, nie tylko jeden egzemplarz, ale mamy już drugi, tak, w, teraz w posiadaniu Archiwum Państwowego w Lesznie i Biblioteki Miejskiej w Lesznie.
Nie, na aukcji w Berlinie. Biblioteki? Nie, biblioteki.
Ale o czym, o czym jest ten omawiany podręcznik? Tak więc to jest zbiór sentencji etycznych filozofów starożytnych. Nie będę też tutaj powtarzał za panem doktorem, ale, ale panem doktorem Jóźwiakiem, ale faktycznie Jan Jonston zwrócił na to uwagę, że współczesnym jemu lekarzom brakuje tej wiedzy właśnie starożytnej, przywołuje dzieła właśnie czy rzymskich, czy greckich filozofów, przede wszystkim Arystotelesa. No i co tutaj wyróżnia jako, jako czynniki warunkujące postępowanie człowieka, czyli wolę, uczucie, popęd i lokomocję, zdolność ruchu. A wszystkie te cztery elementy są jedynie w tym właściwie zharmonizowane, gdy są podporządkowane rozumowi. I zgłębiając tą, tą, ten, ten podręcznik etyki, mogę potwierdzić tutaj to, co, to, co pan doktor Jóźwiak wcześniej też powołał, że Jan Jonston uważał, że przepisy etyczne powinny być zwięzłe. Sama, sama też ta, ta praca, którą, którą on w taki sposób skonstruował, to są raczej, raczej krótkie, krótkie wypowiedzi, krótkie, krótkie zdania, ale, ale oczywiście w swojej treści bardzo, bardzo wymowne.
Zwracał również Jan Jonston uwagę na to, że w procesie wychowania ważne jest a nie tylko jakby przypominanie tych zasad moralnych, ale może przede wszystkim ukazywanie przykładów właściwego postępowania. Tego, co wymagał od samego siebie, zwracał uwagę właśnie swoim kolegom, lekarzom, aby oni też ten przykład swoim zachowaniem, swoją postawą, wykonywaniem zawodu pokazywali, ukazywali jako, jako, jako właśnie ten przykład. No i tu, dalej tutaj jakby Jonston, podobnie jak Arystoteles, dowodzi, że życie ludzkie jedynie wtedy jest szczęśliwe, gdy jest oparte na prawie. Tak tutaj było powiedziane, był to, był człowiekiem wyjątkowo pobożnym, bardzo, bardzo gorliwym i oczywiście jako źródła prawa uznał prawa naturalne, boskie i ludzkie, a prawo ludzkie powinno być podporządkowane oczywiście prawu boskiemu. W tej, w tej pracy, w tym kodeksie, w podręczniku etyki, Jonston przedstawia główne cnoty, opisując je wszystkie bardzo szczegółowo. Ja tą, tą prezentację, ten wykład poświęcę sprawiedliwości, ale tutaj dla Państwa wiedzy i informacji tutaj przywołuję, że również rozpisywał się szeroko o roztropności, pobożności, wstrzemięźliwości, wstydliwości, pracowitości, umiarkowaniu, równości, cierpliwości, łagodności. Każdą, każdą z tych cnót oczywiście e, odpowiednio, e, odpowiednio rozbudowuje. No, chociażby tutaj jako roztropność, e, uważał, że człowiek potrafi rozumnie oceniać słowa i czyny innych ludzi. E, pobożność według Jonstona definiuje jako właściwy kult Boga. E, co do wstrzemięźliwości, tutaj podobne wnioski mógłbym wyciągnąć jak, jak, jak pan doktor Jóźwiak w swoim wykładzie, gdzie zwraca właśnie Jan Jonston uwagę na to, żeby nie, nie chlubić się dobrami własnymi, że pragnienie nadmiernych zaszczytów, wywyższanie się, bogactwo, to, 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 nie są, to nie są cechy właśnie pożądane wśród, wśród lekarzy. No oczywiście zachwala pracowitość, ponieważ, tak powiedziałem, jest to podręcznik etyki, więc on te słowa kieruje do uczniów, ale też tym uczniom odnośnie pracowitości zwraca uwagę, żeby też były zachowane proporcje między pracą a odpoczynkiem, bo jest to jak najbardziej wskazane. Co do umiarkowania, potępia oczywiście zdobywanie bogactw, zaszczytów w sposób nieuczciwy. No i oczywiście pochwala cierpliwość, Aby, aby, nie, aby nie popadać, przede wszystkim zwraca uwagę odnośnie cierpliwości, aby nie popadać w gniew i, i, i takie po, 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 na, na nadmierne właśnie pobudzanie. Przechodząc już do zasadniczej części mojego wykładu, ostatni rozdział tego kodeksu, tego podręcznika o etyce poświęca o zasadach sprawiedliwości. Tutaj fajnie i bardzo dziękuję moim przedmówcom, że e, przywołali e, czasy ówczesne życia Jana Jonstona. Też mają Państwo dzięki temu większe wyobrażenie, bo to, to te czasy absolutnie różnią się od naszych e, współcześnie, e, które, które, które obserwujemy. I e, Jan Jonston e, zwrócił na to uwagę, bo e, swoje, swoje pogłębione myśli na temat sprawiedliwości czy, czy, czy w ogóle przepisów karnych wzięły się z tego, tak jak powiedział pan, pan doktor, z tego, że on zwrócił uwagę, że nie ma odpowiedzialności karnej wśród lekarzy. Że w zasadzie jedyna odpowiedzialność, no to okej, okrycie się złą sławą, ale w zasadzie nie ma jakby kar państwowych. Ja to absolutnie potwierdzam. Ta myśl jest dominująca i przeważa w, w pracach Jana Jonstona, ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że on poszedł krok dalej. I, i, i proszę sobie wyobrazić, że tutaj mówimy o początku siedemnastego wieku i jako takie prawodawstwo karne usystematyzowane również nie funkcjonowało. Tak więc to tutaj były fajne przywołane przykłady sposobów leczenia króla angielskiego, ale proszę sobie wyobrazić, że no, tak jak to jeszcze w Cesarstwie Rzymskim było jeszcze w, w miarę to, to prawo określone i, i opisane, no tak późniejsze czasy średniowieczne to było, jeśli chodzi o przepisy karne, można powiedzieć, no barbarzyństwo, tak? To, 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 to przecież to były czasy, powiedziałbym, zabobonów i, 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 i <laughs> różne, różne tego typu procesy postępowania, chociażby, nie wiem, czy Państwo obiło się to o uszy, tak zwana próba wody, tak, to gdzie, gdzie <laughs> oskarżonego, oskarżonego się podtopiało, jeżeli woda oczywiście oczyszcza, jeżeli się nie utopił, to znaczy, że był niewinny, a jeśli no, nie udało się, no to znaczy, że poniósł słuszną karę, tak, jako, jako ten sprawca, jako ten przestępca. No już nie mówiąc o próbach żelaza, tak, i wypalania, no jeśli, jeśli coś udało się wypalić, no coś winny, <laughs> jeśli, jeśli się nie poparzył. To, takie, takie to były, krótko mówiąc, czasy o, yy, yy, średniowiecza, yy, yy, Szeroko i, i powszechnie stosowane krzyże pokutne i tak dalej, i tak dalej. Tak więc Jan Jonston, Jan Jonston zauważył lukę w przepisach, a w zasadzie brak jakichkolwiek przepisów na temat, na temat przepisów karnych i, i, w związku, i w związku z tym również to też świadczy o wielkości tego człowieka, bo zobaczcie Państwo, że mówimy o, o lekarzu, tak, o filozofie, encyklopedyście, historyku, ale również prawniku. I, i, i tutaj od tej strony myślę, że też jego prac nikt dotychczas nie zgłębił. Nie wiem, pokuszę się o dosyć odważne stwierdzenie, że może tutaj z panem doktorem Jóźwiakiem od tej strony prawniczej po raz pierwszy prawnicy podeszli do, do tematu Jana Jonstona i do, do jego dzieł. Tak więc jeśli chodzi o, o, o to, czym właśnie jest kara, to pozwoliłem sobie, żeby Państwu zobrazować wielkość tego człowieka, dokonać takiej analizy porównawczej tego, co on opisał w tym swoim dziele ze współczesnymi, współczesnymi przepisami nie tylko kodeksu, kodeksu karnego, bo jeśli, jeśli mogę, to pozwolę sobie usiąść, żeby tutaj lepiej widzieć, co zawarłem w, w, w prezentacji. No i tu mamy przywołaną na, na początek ustawę Kodeks Karny, zasada odpowiedzialności karnej, gdzie w artykule pierwszym jest wprost przywołane, kiedy, kiedy możemy mówić o, o tej odpowiedzialności, tak? Para w paragrafie pierwszym, kto jest sprawcą, że jest tylko ten, kto popełnia czyn zabroniony pod groźbą kary. W paragrafie drugim jest wskazanie na znikomą społeczność, szkodliwość czynu, czy więc czy przestępstwem jest taki czyn, który jest zabroniony przez ustawę pod groźbą kary, a stopień jego społecznej szkodliwości jest wyższy niż znikomy. I oczywiście paragraf trzeci, nie ma odpowiedzialności karnej bez winy. I proszę zobaczyć, jak w ten, jak w ten sposób, jak do tego odpowiedzialności podszedł Jan Jonston. To są wprost cytaty z jego, z jego opracowania. Niech więc każdy z osobna baczy na to, aby karał tych, którzy wyrządzają szkodę. Przewinienie bowiem w ujęciu czasowym poprzedza karę. Tak właśnie mówi Tacyt, zdecydowali nasi przodkowie, aby jeśli popełni się wykroczenie, następowała potem kara. Po drugie, jeżeli nie popełnili winy dobrowolnie, no to karać nie można. No i po trzecie, musi być Po trzecie, jeśli wina jest mała. Proszę zobaczyć, drodzy Państwo, że wprost to w zasadzie te wszystkie trzy kwestie są opisane w, w artykule pierwszym w, w kodeksu karnego. Tak więc po pierwsze musi być popełnienie czynu zabronionego, po drugie stopień społecznej szkodliwości musi być wyższy niż yy, znikomy, no i po trzecie oczywiście musi być przypisana wina do sprawcy. Tak więc bardzo, bardzo podobnie jak to mamy w naszym kodeksie karnym. Tutaj cele kary, które, które, które przywołałem, one są, one są w, nie są wprost zdefiniowane w kodeksie, ale w, te, w, te, w tym ujęciu powszechnie funkcjonują. Cel sprawiedliwościowy, cel szczególnoprewencyjny, cel ogólnoprewencyjny, cel kompensacyjny. Myślę, że tutaj Państwo doskonale te, te cele znają. No, cel sprawiedliwościowy jest oczywiście to jakby najstarsza funkcja prawa karnego, która stanowi swoisty, że tak powiem, odwet, tak, społeczeństwa na sprawcy. Cele te prewencyjne, zarówno szczególnoprewencyjne, jak i ogólnoprewencyjne, no mają do, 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 do taki, taki charakter zapobiegawczo-wychowawczy, czyli po pierwsze kształtowanie świadomości prawnej społeczeństwa, a po drugie wpływ, funkcję taką odstraszającą. Tak? No, kara ma, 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 ma pełnić funkcję odstraszającą dla potencjalnych sprawców. Ostatni cel kompensacyjny, akurat o nim wprost Jan Jonston nie pisze, ale tak tutaj przywołałem, bo on współcześnie jakby funkcjonuje. No, prawo karne powinno sprzyjać naprawieniu szkody wyrządzonej pokrzywdzonemu przestępstwem. I proszę zobaczyć, jak do tego, do tego podchodzi Jan Jonston. Po pierwsze, cel sprawiedliwościowy. Kiedy bowiem miarą kary jest przestępstwo, sprawiedliwość leży jak najbliżej pomsty. Dokładnie jak my współcześnie to właśnie definiujemy, czyli taki swoisty odwet społeczeństwa na sprawcę. Jeden nie popełni drugi raz tego samego błędu. Ten cel szczególno-prewencyjny, tak, że kara ma pełnić funkcję wychowawczą dla, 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 dla jego sprawcy. Przecież nie, nie karzemy kogoś tylko dlatego, że, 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 że takie mamy sobie widzimisię, tylko żeby on coś zrozumiał i w przyszłości tego błędu raz nie popełnił. No i tu ostatni ten cel ogólnoprewencyjny. Trochę dłuższy wywód, ale Zobaczą Państwo, że dokładnie też się wpisuje. Chorób ciała nie usunie w żaden inny sposób niż przez surowość i dyscyplinę. Z tego powodu i w Rzeczypospolitej nie znaleziono innego lekarstwa na szerzący się chaos, niż gdy jedni i drudzy, co bardziej krzykliwi, zostaną usunięci. Nie ma pewniejszego świadectwa własnego zwycięstwa niż zobaczenie tych osób, które się wcześniej obawiałeś, kiedy są prowadzone na śmierć, tak? No jeżeli to właśnie to jest ten cel taki y, odstraszający, no jeżeli, jeżeli jego tam, y, jego y, współżyjący ówcześnie widzieli, że, że, że no ktoś ponosił dotkliwą karę, wtedy kara śmierci była wykonywana publicznie, ona też y, miała taki charakter odstraszający dla, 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 dla innych. No i tu teraz kolejne bardzo ważne zasady pozwoliłem sobie Państwu przywołać. To nie są, ten pierwszy przepis to nie jest przepis już kodeksu karnego, ale Konstytucji Rzeczypospolitej. No, w zasadzie podstawowa zasada, każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Yy, No podstawowa zasada, tak nam wszystkim się wydaje, w zasadzie tak oczywista i, i, i tak powszechna, że, że, że aż niewyobrażalne, że mogłoby tego brakować. No ale w tamtych czasach niestety y, takie to oczywiste nie było, to prawo, prawo do sądu i prawo do obrony, a już tym bardziej właśnie, aby y, ten wyrok czy, czy, czy tą sprawiedliwość wymierzał niezależny, bezstronny i niezawisły sąd, a, a nie ktokolwiek, ktokolwiek inny. Tutaj też jakby z, te, z tego można oczywiście też wyczytać prawo y, dostępności y, do sądu. Y, Zasada prawa do obrony. Oskarżonemu przysługuje prawo do obrony, w tym prawo do korzystania z pomocy obrońcy, o czym należy go pouczyć. To z kolei przepis artykułu szóstego Kodeksu Postępowania Karnego. Nie wymieniam już tutaj dalej szczegółowo, ale to myślę, że Państwo też dobrze jakby mieli tą świadomość, że jakby oskarżonemu, tak, oskarżonemu przysługuje w czasie całego procesu szereg, szereg uprawnień. To nie tylko prawo tutaj przeglądania akt, udziału w czynnościach niepowtarzalnych, prawo do składania wyjaśnień, do zadawania pytań i tak dalej, i tak dalej, do zaskarżania decyzji procesowych. Tak więc te wszystkie uprawnienia oskarżonemu jak najbardziej przysługują. I teraz tutaj kolejny artykuł, artykuł dwieście dziewięćdziesiąt siedem, paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego. Jaki jest cel postępowania przygotowawczego, tak? Czyli przede wszystkim ustalenie, czy czyn został popełniony, yy, ujęcie sprawcy, ale też zebranie danych, stos-, danych stosownie do artykułu dwieście trzynastego, dwieście czternastego, a przede wszystkim wyjaśnienie wszystkich okoliczności sprawy.
No i dalej. Kolejne przepisy postępowania karnego. Artykuł sto osiem. Prawo do składania lub odmowy składania wyjaśnień. Na każdym etapie oskarżony ma prawo do takiego składania, ale oczywiście też może też bez, bez przyczyny odmówić tego prawa. Prawa do, prawo do milczenia jest jak najbardziej wpisane w polski system karny i z tego powodu nie może żaden oskarżony ponosić negatywnych konsekwencji. No, prawo do, do, do milczenia jak, naj, jak najbardziej przysługuje. Wyjaśnienia, wyjaśnienia oskarżonego są za, przecież zarówno środkiem jakby dowodowym, jak i środkiem obrony. I proszę, proszę zobaczyć, co pisał Jan Jonston w, w podręczniku etyki. Niech więc każdy z osobna baczy na to, aby karał tych tylko, którzy zostali wpierw przesłuchani. Dokładnie to, co mamy w naszym kodeksie postępowania karnego, tak aby ten oskarżony miał prawo do złożenia wyjaśnień. Niech z dala od nas będzie przykład Tyberiusza, który w sprawach niepewnych i przedawnionych wydawał wyroki srogie i surowe w sprawach niepewnych. Przywołany wcześniej artykuł postępowania karnego, który mówi, aby sprawę, jaki jest cel postępowania, aby sprawę dokładnie wyjaśnić, wszystkie okoliczności, aby, aby mieć pewność, czy w ogóle doszło do popełnienia czynu zabronionego. No i ostatnie tutaj w, w tym kontekście jakby samego postępowania karnego myśli Jana Jonstona, ludzie, którzy nie zostali przesłuchani i nie mogli się bronić dobrze w sądzie, umierają jako, jako niewinny, tak jak tutaj wcześniej przywołane właśnie prawo do sądu, prawo do y, obrony. Kolejna, kolejna, y, kolejna rzecz, o której, o której pisał Jan Jonston, nam współcześnie bardzo dobrze znana, nadzwyczajne złagodzenie kary. I tutaj zwrócę szczególnie na paragraf, uwagę na paragraf drugi, tą, tą wyboldowaną, wyboldowaną część pogrubioną, kiedy, kiedy sąd może zastosować, kiedy pokrzywdzony pojednał się ze sprawcą, kiedy szkoda została naprawiona ze względu na postawę sprawcy. To jest wymienione, ale to nie są wszystkie oczywiście przypadki, kiedy sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary. I podobnie Jan Jonston do tego się odnosi. Jest rzeczą oczywistą, że największą karą dla błądzących jest błądzić. To może nic nie, nie odkrywczego, ale przecież sami Państwo rozumiecie, czasami ten wstyd i te wyrzuty sumienia są dla niektórych gorszą karą niż, niż najsuro-, najsurowsze więzienia czy, czy, czy w tamtych czasach biczowania. Ale, ale kogo one mogą dotyczyć? Tych, którzy się przyznają do winy. Ten bowiem, który wstydzi się popełnionej przewiny, jest prawie niewinny. I tak przyznanie się do winy gładzi popełniony błąd, uważał Jan Jonston. To zastosować ma miejsce szczególnie w przypadku, jeśli szybko dążą do poprawy. Tak? Sprawca musi chcieć się poprawić. Mocne postanowienie poprawy zbliża ku niewinności, jest najlepszym przejściem, które idzie od pokuty ku uczciwości.
Prawie że wprost jakby z, z naszego kodeksu karnego. Co, co, co kolejną rzecz, na którą chciałbym Państwa zwrócić uwagę, to już kończę, pani, pani dyrektor. No, jeszcze dos, dosłownie dajcie mi Państwo trzy minutki, tak jeszcze, w, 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 jeszcze na te, na te dwie rzeczy jeszcze zwrócę uwagę. Przygotowanie do popełnienia przestępstwa. Kodeks karny, kodeks karny przewiduje, przewiduje takie, taką, taką możliwość, że, że można ukarać również osobę, która przygotowuje się do popełnienia. Czyli nie tylko, oczywiście wiadomo, że to jest truizm, ale no za, za każde usiłowanie należy się kara, ale również wyszczególnia się przestępstwa, y, które już na etapie przygotowania y, są, są penalizowane. Ja je tutaj y, umieściłem na dole pogrubioną czcionką, no takie te najpoważniejsze, chociażby zamach na niepodległość lub y, zamach stanu. Ale dlaczego akurat na ten przypadek zwracam uwagę? Bo tu o nim również właśnie pisze Jan Jonston. Niech więc każdy z osobna baczy na to, aby karał ciężkie przewiny, jeżeli tylko zagrażają, niż zło w zarodku. Wtedy też, pamiętacie, to były czasy wolnej elekcji, powszechne zdrady, przekupstwa i na, też na, na to właśnie chciał zwrócić uwagę, aby właśnie kto, kto takie przygotowania do zamachu stanu prowadzi, również powinien być ukarany. Ostatnia rzecz to jest warunkowe zawieszenie kary. Wspominam o tym w tym kontekście, że zobaczcie, na, w połowie siedemnastego wieku pisze o tym Jan Jonston, pisze o tym Jan Jonston, a nawet historycy prawa zwracają uwagę, że odnośnie warunkowego zawieszenia kary pierwsze wzmianki pojawiły się dopiero na początku dziewiętnastego wieku w Anglii, gdzie sobie po prostu nikt wcześniej nie zdawał z tego sprawy, że można było zgłębiać dzieła Jana Jonstona, który już na ten temat, na ten temat yy, wspominał, jakie są korzyści właśnie z łaskawości, z miłosierdzia. A czasem, tak jak tutaj podkreśliłem, czasami trzeba udawać, że czegoś nie widzi, a kiedy indziej zwrócić uwagę jedynie, jedynie słowami, tak? Yy, I jeszcze tu ostatnia rzecz, akurat z tym się tutaj z panem, znaczy z Janem Jonstonem nie zgodzę. No on wyraźnie wskazuje na to, aby jednak karać, karać surowo. Jak już się to przestępstwo, ten czyn zabroniony popełniło, tak by było surowo. No, o tyle sobie pozwolę się nie, nie zgodzić, że akurat jestem bardziej jako prawnik też zwolennikiem tego jednak, żeby ta kara była bardziej nieuchronna niż surowa, tak? I uważam, że to jest większy, większy efekt prewencyjny. Tak więc, drodzy Państwo, podsumowując ostatnie zdanie, Jan Jonston spisał i usystematyzował przepisy karne, tak, wspomniałem, po pierwsze zdefiniował, czym jest czyn zabroniony, jaka powinna być odpowiedzialność karna, jaka kara, którą jaką należy wymierzyć, ewentualnie, nie ewentualnie, tylko jak powinno wyglądać samo postępowanie karne, zanim tego sprawcę się osądzi.
Przewidział warunki na, do nadzwyczajnego złagodzenia czy do nawet warunkowego zawieszenia kary na początku siedemnastego wieku. Coś, co teraz nam się wydaje e, oczywistą oczywistością, już zostało wtedy, e, wtedy zdefiniowane. Bardzo dziękuję za uwagę. Jakby były jakieś pytania, to jestem do dyspozycji.
Dziękuję Państwu. Spotykamy się o